Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w kolejną grę z cyklu Zagrajmy w najlepsze gry na Androida i iOS-a. Tą gierkę polecił mi jeden z moich widzów, za to mu serdecznie dziękuję. Jest to gra, która aktualnie jest chyba w top najlepszych gier na Androida. Jest to gierka darmowa, Rope'n'Fly i strasznie mi ta gierka przypomina tutaj Spidermana. Dlatego też fajnie, gdyby w nazwie miała jakąś parodię właśnie tego tytułu. Mamy kilka etapów, wiadomo, każdy etap, ja tu mam już kilka etapów podblokowanych. Każdy etap jest zablokowany, musimy przejść dany etap, aby móc odblokować kolejny. No i oczywiście chodzi tutaj o to, aby ta nasza postać, która jest z mojego punktu widzenia parodią Spidermana, latała sobie, przytrzymując się za pomocą tej liny o budynki różne. I każdy etap ma dany po prostu jakiś tam dystans, który trzeba tutaj przebyć. I to jest nasze główne zadanie. Nie trzeba się śpieszyć, bo nie ma, jak widzicie, żadnego tutaj czasu. Po prostu wystarczy na luzie sobie tutaj lecieć i dolecieć do tej mety, którą tutaj widzicie. No oczywiście nasza postać może też się rozwalić, tak? Tutaj nieraz zdarzy się sytuacja, że po prostu rozwalimy tą postać. Coś fajne efekty dźwiękowe są, chociaż wydaje mi się, że fajnie by było, gdyby ta postać była bardziej rozbudowana. I wtedy... Uda się? Udało się. Pokażę wam też kolejny etap, na przykład ten tutaj. I pewnie nieraz tutaj się rozwalę, tak więc zaraz wam też pokażę, bo fajnie właśnie by było, gdyby ta postać była bardziej tutaj zbudowana i tak jak chociażby w grze na przykład Happy Wheels, można było też się bawić w ten sposób, że nie tylko latamy z budynku na budynek i pobijamy jakieś rekordy, tylko fajnie też by było, gdybyśmy mogli właśnie bawić się w rozwalanie tej postaci. Możemy też nie tylko budynków, jak widzicie, chwycić, ale też możemy chwycić się różnych samolotów. Jest taki jeden samolot, który potrafi nas na spore dystanse przewieźć, więc warto z tego korzystać. I też wiadomo, im dłuższa lina, tym jest łatwiej, tak? Większe prędkości uzyskujemy i też większe dystanse pokonujemy, ale trzeba uważać na to, że przy dużych prędkościach jest ciężko strasznie potem się czegoś złapać. Akurat tutaj widzicie, bezbłędnie mi się to uda pewnie wykonać. O. No ale już kolejny etap taki łatwy na pewno nie będzie. Zaraz to zobaczycie. Little Rock, ok. Te balony to one też takie są. Raz lecą w górę, a potem nam spadają, więc trzeba też dosyć szybko ogarnąć się i przeskoczyć z jednego... A nie, ten akurat leci W górę, ale są takie, które lecą w dół i trzeba uważać na to, żeby właśnie za szybko nie spaść, bo wtedy wszystko zepsujemy. Ten etap w sumie przeszedłem tylko i wyłącznie dzięki temu, że właśnie chwyciłem się tego samolocika, ponieważ etapy, które wam pokazywałem przed chwilą, są dosyć łatwe, ponieważ budynki są wysokie i zawsze można wszystkiego się chwycić. Nawet jak mamy bardzo długą linę, to możemy się ich chwycić, ale jak są jakieś budynki niskie, tak tam widzicie tam z daleka, to naprawdę często ciężko się jest tutaj tego chwycić. Czekam, czy jakiś samolot poleci, ale niestety nic nie słyszę. No i teraz za bardzo ja się czego chwycić nie będę miał, bo nawet jak z takiej wysokości lecę i się chwycę jakiegoś budynku, no to tak i tak ta lina będzie już za długa i przyrżnę w ziemię i to ładnie. Ten poleci w dół na pewno. Okej. Aj! <laughs> Ale się chwyciłem w ostatniej chwili. Dobra, chwytam się tego, bo ten samolot też nie leci w nieskończoność, musicie być tego świadomi, no bo po prostu potem może się rozwalić. No i chyba lipa już. Jest? Nie zaliczyło mi, ale lipa. No ale dobra, wiecie mniej więcej, o co chodzi. W sumie no rozwaliłem się przy samym końcu, więc to jest oczywiste, że gra mi tego nie zaliczyła. Mamy sporo tych etapów, jak widzicie. Tutaj do tego przeszedłem, no prawie przeszedłem. Tu mamy takie randomowe granie, gdzie możemy pobić swój rekord na przykład w dystansie przebytym. Tutaj mamy San Francisco na przykład. Zobaczcie, 866 metrów trzeba przebyć, więc naprawdę dosyć dużo. Mój aktualny rekord to tylko 193, więc bardzo mało. Tutaj mamy kolejne etapy, które sobie właśnie odblokujemy dopiero kiedy różne challenge wykonamy, tak? Tutaj akurat musimy pobić dany rekord. Tutaj musimy pobić rekord w 30 sekund. Tu mamy znaleźć jakąś flagę w San Francisco bodajże. Więc jeśli o tą kwestię chodzi, to widzicie, mamy tutaj naprawdę sporo etapów i może być fajna frajda, szczególnie jeśli właśnie jesteście osobami takimi jak ja, gdzie często za kimś czekacie, na przykład jak ja za Karoliną często tam czekam, to właśnie w czasie, kiedy się nudzę, to w takie gierki sobie gram i jest naprawdę bardzo, bardzo fajna przyjemność. Szkoda, że właśnie gra nie nazywa się, nie ma w tytule tutaj jakiejś podróbki Spidermana, bo strasznie mi ten tytuł właśnie tą gierkę przypomina, tą gierkę, czy też filmy. Oraz szkoda, że ta postać nie jest bardziej rozbudowana, gdzie moglibyśmy nie tylko skakać z budynku na budynek, ale w bardzo fajny, bekowy sposób rozwalać tą postać na różne <laughs> części. Albo na przykład szkoda, że nie ma takiej opcji, że ta postać leci, nogą zahacza o jakiś budynek i bez nogi dalej leci, byłaby na maksa z mojego punktu beka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, no i czekajcie na kolejne odcinki, też polecajcie, bo jeśli polecacie mi tutaj jakieś gry, to ja mogę sobie w zdecydowanie łatwiejszy sposób to posprawdzać, a potem te gry, które są, wydają mi się przynajmniej najciekawsze, ja na kanale swoim mogę wam pokazać. Tak więc to by było tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, no i czekajcie na kolejne odcinki. Też piszcie, co wy o grze sądzicie, bo zakładam, że nie jeden z was tutaj w tą gierkę miał okazję pograć już. Tak więc trzymajcie się, Do usłyszenia, cześć!